dziesięć po piątej rano. Jem śniadanie, piję kawę i za piętnaście minut ewakuuję się na lotnisko. Gadam po cichu, bo nie chcę zbudzić osobowników w domu. Justyna oper-, operowała mi dojazd na lotnisko samochodem, ale mówię, bez sensu, jak mam autobus pod nosem i mogę tym autobusem dojechać na samo lotnisko, albo mogę wsiąść w tramwaj i tak będę w ciągu pół godziny na lotnisku, więc ja zawsze lubię radzić sobie sam, to jedno. A dwa, że po co mam ich budzić, jak jest połowa tygodnia, jest środa.
Więc opuszczamy Europę. Po tym dość szybkim pobycie. Mało spałem, bo wczoraj zawiesiliśmy, zawiesiliśmy się na jakimś seri- serialu. Położyłem się spać może o drugiej rano. I później jeszcze nie mogłem zasnąć. W sumie do końca się chyba nie przestawiłem na tutejszy czas. I słuchałem sobie meczyku. Montreal wygrał. <laughs> Z, z Vegas u siebie. No. Także zasuwam na samolot. Jestem trochę zły, bo jak lecę Air France z Luksemburga, mam nowy paszport od września. Jeszcze Luxair nie ma go zarejestrowanego. Mogłem zrobić check-in, ale tylko do lotu do Paryża. A nie mogłem zrobić check-in do Montrealu i wkurzony jestem, bo nie mogłem, nie mogłem wybrać siedzenia, ale jeszcze patrzyłem, <clears throat> są miejsca z przodu, więc jak pokażę paszport na lotnisku w Luksemburgu, będę mógł sobie wybrać siedzenie na lot do Montrealu. I lot, którym lecę z Paryża do Montrealu, to jest lot, który uwielbiam. To jest poranny lot. Startuję z, z Paryża o dziesiątej, dziesiątej trzydzieści jakoś tak. dziesiąta trzydzieści, nie? I ląduję w Montrealu w południe. piętnaście po, piętnaście po dwunastej. To jest mój ulubiony lot, bo jak się przy, przyleci do Montrealu, to jeszcze można coś zrobić. Nie czuję się jetlaga. Przeciąga się do końca dnia, szósta, siódma wieczorem, idzie się spać, wstaje się rano i jest się jak nowo narodzony. Podałem datę wyjazdu na piątek, w sumie na czwartek, ale przełożyłem na piątek, bo jutro idę jeszcze na mecz. Autobusik mam o piątej trzydzieści cztery. I on jedzie prosto na lotnisko, ale jak jakiś inny podjedzie, to wsiądę i e, parę przystanków i przesiądę się na, na tramwaj, który też jedzie prosto na lotnisko. To jest chyba mój autobus. On zawróci gdzieś tam i będzie ten, ale jakiś inny ma podobno jechać. Nieważne. Mówię, mógłbym nawet w sumie później wyjechać, ale Bo mam boarding pass na lot do Paryża i, i mógłbym przy bramce na lotnisku to załatwić, ale ja wolę załatwić to przed e, ochroną. Jedzie osiemset dwa, to pojadę osiemset dwa i tramwajem. Tramwaj chodzi chyba od piątej i o tej porze co osiem minut i za trzy minuty mam na lotnisko, więc zawsze mogę się ratować tą szesnastą, która jedzie, ale tramwajem będzie po prostu szybciej. Jesteśmy na lotnisku szósta, szósta trzy. Patrzyłem na mapie, na mapie siedzeń, już nie ma tego miejsca, które bym chciał wziąć wczoraj, ale są miejsca przy oknie wolne, przy, w, lo, w locie do Montrealu, nie? Także poproszę tą panią, żeby mi wybrała to, co chce. A jak nie, to ja sam mogę później w apce zmienić, tylko że to można zmienić dopiero po check-inie, a w Luksemburgu, dlatego że jeszcze nigdy nie widzieli mojego nowego paszportu, jest to niemożliwe i to mnie mega wkurza, bo paszport już linia lotnicza widziała nieraz z Montrealu Air France, ale Air France nie przekazuje takiej wiadomości Luxairowi. No dobra, ale jestem wkurzony, bo babka nawet ona nie mogła zmienić tego siedzenia, nie? Dalej siedzę przy oknie, ale trzydzieści siedem A, ja ląduję jak wcześniej, to chcę wyjść z lotniska, nie mam żadnych bagaży i hej, ja do domu, nie? Jeszcze spróbuję, może teraz jak już się jest check-in zrobiony, <coughs> może w apce Air France będę mógł zmienić. No ale porażka. Samolot, którym lecę. Jeszcze próbuję zmienić ten miejsce i, i robię to poprzez WhatsApp. Pilocik już zrobił obchodzik, zaraz będziemy się ładować. Na WhatsAppie nie działa. Ostatnia moja możliwość zmienia, zmiany tego miejsca będzie w Paryżu. Jesteśmy. Muszę wziąć tylko moją walizkę, bo był samolot pełny i zabierali przy wejściu, ale spoko. Dobra, teraz idę walczyć, żeby dostać miejsce, ale nie wiem, bo teraz to już mogą być wszystkie zajęte, w sensie wybrane, nie? Ale ja tego nie odpuszczę. Po coś te kurcze statusy zbieram, nie? Bo dwadzieścia cztery godziny przed lotem mogę wybrać sobie lepsze miejsce za free. Ale nie było tej możliwości, więc idziemy walczyć. Już opuściłem strefę Schengen, czekam na autobus. To od razu z samolotu, jak się wychodziło, jest przejście, nie? No i teraz tylko autobusem na dwa E i tam szukam pierwszego punktu Air France z obsługą. I mój gate, moje gate to jest L, dwa E, terminal dwa E, drzwi L. I ten autobus ma dwa przystanki. No to jest to samo, ta sama procedura co parę dni temu, tylko odwrotnie, no.
L czterdzieści osiem. Czyli tam. No i spoko. Przy punkcie obsługi była długa kolejka. Ale ja idę prosto na bramkę. Tam na bramce już ktoś będzie, bo za pół godziny będzie ładowanie. Się spytam, czy mogą mi zmienić. A jeszcze nikogo nie ma. To wracam do tego punktu. Mam pół godziny jeszcze albo i więcej. Jak już stałem w kolejce, przez WhatsAppa się odezwał i mówi, że tam możemy dać coś z przodu za sto dwadzieścia euro. Ja mówię, halo, halo, ja mam za darmo, mogę mieć. Mówi dwadzieścia jeden L już nie jest, go-, jest już zajęte, a dwadzieścia trzy A jest wolne. No i zmienił mi na dwadzieścia trzy A, ale nie mogłem w apce, nie mogłem w apce zaktualizować mojego boarding passu, nie? No ale tu już ktoś przyszedł i wydrukowali mi. Także <laughs> udało się. Nie odpuściłem. Jestem zona, zone trzy. No i wszystko gra. I to jeszcze sobie coś szybko pościągam na iPada. Podładuję telefon. Pościągam sobie z YouTube'a jakieś te wiadomości, żeby było co oglądać. Znaczy co, co oglądać, co słuchaj. Podcasty sobie pościągam. No i mam nadzieję, że w samolocie trochę zasnę, nie? Mało spałem, ale mówię, to jest super lot. Być w Montrealu o dwunastej to jest to. A jak się wyleci z Europy po południu, no to się przylatuje do Montrealu po południu. To też nie jest złe, ale te poranne loty dla mnie są... Ja zawsze lubiłem poranki. Ciekawe, bo w tamtą stronę leciałem Dreamlinerem, a wracam potrójną siódemką. W sumie wolę potrójną siódemkę. No! I chyba będę nie na skrzydle, tylko przed skrzydłem, ciut minimalnie, tak mi się wydaje. I przy oknie, dwadzieścia trzy A. I zaraz będzie ładowanie pasażerów, także samolot, no już odlatuje o dziesiątej trzydzieści, także sądzę, że będzie na czas. No to lecim. Jakbym miał status gold, ale to bym musiał latać jeszcze więcej, to wtedy mogę sobie za free mieć premium economy, a biznes to już grube ryby, nie takie płotki jak ja. Ale i tak jestem zadowolony z tego statusu srebrnego. Tankujemy paliwo. Tutaj paliwo jest e, z rurociągów i tylko e, pojazd jest używany jako pompa. No to jest pojazd pompa, nie? Zbiornik jest w podłodze i rurociągiem. Premium economy to jest tu, nie jest więcej miejsca, nie? A dwadzieścia trzy jest tu. Jednak Dream to jest potęga i będę na skrzydle.
Tak to mówiłem w aktualizacji, jak się ma rozbić, to odpala od razu. <laughs> Żartuję. I z tym statusem srebrnym w SkyTeam jest tak, że można sobie wybrać te siedzenia dwadzieścia cztery godziny przed lotem bliżej za darmo. I jestem w strefie trzeciej, że wchodzę do samolotu przed wszystkimi w, w klasie ekonomii i wtedy jest mniejszy tłok, żeby się po prostu usadowić. No to jest, to jest taki plus tej, te, tego statusu oraz to, że zbieram, zbieram więcej punktów za każdy lot. I w Air France jest taka procedura, że jak jest tankowanie paliwa, to proszą o niezapinanie pasów. W razie gdyby trzeba było szybko ewakuować. Proszę, dziesiąta dwanaście. Komunikat przyszedł boarding closed, czyli powinniśmy odlecieć o czasie i prawdopodobnie przylecimy na czas albo ciut wcześniej. I to mi się podoba.
Pull out their uh, belongings from the hold before we can leave for obvious um, security reasons.
Lot, czas lotu dzisiaj sześć godzin trzydzieści minut i już jesteśmy po boardingu, tylko trzech pasażerów się nie stawiło i muszę wyjąć bagaże, ale mimo tego, że wylecimy ciut później, to i tak przylecimy wcześniej.
And uh, once this is done, we will be uh, able to head for Montreal. Flight time is rather short uh, this morning, six hours and thirty-two minutes of flight time. So we plan to reach the gate way ahead of schedule in Montreal, even if we had to wait a few minutes behind.
<laughs> Bo dzisiaj są dobre wiatry w stronę Ameryki nad Atlantykiem.
Uh,
Dobra ręka podjeżdża, to my będziemy zaraz wypychani.
De la porte au côté.
I sobie odjeżdża. No to wio. Teraz zauważcie, kołuje, jeszcze teraz nie widać, ale będziemy widzieć, kołuje Air Transat i to jest A trzy dwa jeden Neo. I on z Paryża, no Air Transat lata generalnie do Montrealu i do Toronto. Więc, o jest. Taki Neo potrafi przeskoczyć przez Atlantyk. To jest Airbusik A trzy dwa jeden Neo. A tu Delta, Airbusik. No na Flight Radarze on będzie cały czas za nami leciał. Tutaj ten internet będzie słaby, więc nie będę tego mógł widzieć. No to pa Europa. Ale kondensacja.
Spałem z dobre dwie godzinki. Jesteśmy na południe od Grenlandii, już nawet ją minęliśmy. I za dwie godziny czterdzieści pięć minut będziemy lądować. To jest takie szybkie to podróżowanie, że szok. Taka ciekawostka. To jest bardzo gorące, bo daje czadu. <laughs> Już włączyli światełko w kabinie, zaraz będą podawać przekąskę przed lądowaniem. Godzina piętnaście jesteśmy. Więc za dwadzieścia minut lądujemy, już schodzimy. Jest pochmurnie i zimno w Montrealu. Minus piętnaście. Ja się przyszykowałem do wymarszu. Przyszykowałem sobie portfel, paszport i telefon, który włożę do kurtki, która jest na górze. I to wszystko. Szybko minął ten lot. To jest imponujące to skrzydło potrójnej siódemki. A, słabo widać, ale jest e, lekko zachmurzone. No i jest wszędzie biało, nie? Będzie ładnie. Prawdopodobnie centrum widać. To jest taka mgiełka spowodowana e, mrozem, można powiedzieć. Całkiem inna odsłona Montrealu, nie? Widać, że Cartier widzę. Most. No trochę na tym skrzydle nam ucina widoku, ale centrum dobrze widać. pięć minut i jesteśmy na ziemi. O, teraz ładnie widać, stadion widać. Jutro pójdę tam pływać. A ja, przed meczem. Po parze z kominach widać, że jest lekki wiaterek w stronę, znaczy na, naprzeciwko naszego lotu. Zawsze się ląduje pod wiatr, nie? No już jesteśmy.
Teraz będzie autostrada numer trzynaście i zaraz po startowej. Zobaczmy, gdzie jest ten Air Transat.
Assistance upon arrival. For your comfort, we ask you to remain seated until the end of disembarkation in order to enable the dedicated ground team to assist you.
Winnipeg, Moncton, Mexico City. No daleko nie jest. O, tu jest, jest. Jest jakieś piętnaście minut za nami. <laughs> A trzysta dwadzieścia jeden. Neo. I jestem gotowy do wymarszu z kabiny. Wszystko jest. Portfel, paszport tu. Kufer jest. Telefon jest, tylko muszę jeszcze torbę podręczną wziąć. I dzisiaj nie mam żadnego bagażu, więc od razu zasuwam do odprawy i od razu zasuwam na autobus. Powinienem szybko wyjść. Czyli wyszedłem z domu dwadzieścia po piątej, a teraz jest w Luksemburgu szósta wieczorem. Dobra, z lotniska do lotniska. siódma trzydzieści, a szósta to jest jedenaście i pół godzin. Z lotniska do lotniska, nie? A z domu do domu będzie pewnie przed drugą w domu będę, czyli przed dwudziestą. No to będzie powiedzmy czternaście i pół godzin. To dobry wynik. Wtem jeszcze przecież przesiadka była dwugodzinna i tak dalej, nie? To jest, mówię wam, to jest optymalny lot. Z Polski też tam, e, też tym, często tym samolotem latałem, tylko że z Polski się wylatuje o szóstej rano, nie? No, prawie cisza, spokój, kolejki nie ma. Jedyne co to mogą wziąć na osobistą, ale nawet jak mnie wezmą na osobistą, to ja dużo nie mam bagażu do przeczesywania, więc jak się często lata, na początku jak to zacząłem często latać, to mnie wzięli na konkretne trzepanie, a teraz już mam spokój, można powiedzieć. Oni robią sobie profil podróżujących i wiedzą, kto dużo podróżuje, kto mniej, kto więcej i tak dalej. Mają swoje algorytmy. Dobra, idę się odprawić. Tylko spojrzała się, powiedziała dziękuję i wypadł. Teraz wychodzę z lotniska. Jest jedenaście po, a wylądował jedenasta pięćdziesiąt osiem. Czyli w, w mniej niż piętnaście minut wyjdę z lotniska.
Tak lubię. Nie, to jest dobre. Pamiętam w czasach pandemii, jak to było, jak się latało, to uff, czasami dwie, dwie i pół godziny trwało wyjście z lotniska. To była masakra. A teraz, szczególnie jak się nie ma, nie czeka na bagaż, to wypad. Dosłownie w szesnaście minut wyszedłem z samolotu poza... No wyszedłem z lotniska, teraz na autobus i elo do domu. Autobus, metro, autobus. Tylko już się trzeba dobrze zakapturzyć. Jedno co to nie wziąłem rękawiczek, ale dobra, przeżyję. No czuć gryzący mrozek. Czuć. Mógłbym jechać taksówką, ale nie. Jadę autobusem, który zaraz będzie, bo już stoją dwa. Oni teraz tak często nie jeżdżą, ale chyba co piętnaście minut.
L'utilisation de la cigarette électronique est aussi interdite. Nous vous invitons à observer la signalisation à cet effet et vous remercions à l'avance de votre collaboration.
Za trzy minutki jest autobus. Mam nadzieję, że jak... Znaczy nie, jak już zrobią tą kolejkę na lotnisko, to będzie sto razy lepiej.
Of Montreal Trudeau International Airport that the use of e-cigarettes is also
Jest, ja jadę do metra Lionel Groulx. Przynajmniej szybko i bez korków dojedzie do metra. Metro jakieś dwadzieścia, nie no, trzydzieści minut, bo to jednak daleko jest, ale nie aż tak. I później autobusik dziesięć minut do domciu. Cała podróż transportem zbiorowym. I to w dwie strony. Do Luksa i z powrotem. Śnieżek popadał, pewnie jeszcze będę musiał odśnieżać, ale to rozpakuję się na spokojnie. Może się strzemnę spod godzinki. Odśnieżę, przepalę malucha. I o dziewiątej, dziesiątej pójdę spać. Taki jest plan. Jutro basen, mecz, a w piątek w trasę. Już pisałem do niego i mówi, że coś na piątek jest, że jeszcze ma nawałnicę roboty, nie dotarł do piątku. Na razie robi wyjazdy na czwartek. Jak już będzie ta kolejka, to tak naprawdę zamiast jechać autobusem, to pojadę pociągiem i też dotrę do zielonej linii na początku. Kiedyś takich straganów w Montrealu nie było w metrze, było zakazane. Tu będzie połączenie, jest połączenie już na McGill. Tylko że jeszcze nie ma gałęzi do lotniska. Dobra, jest metro.
To moja stacja. Za cztery minuty mam autobus, może zdążę. Zdążę. Idealnie. Proszę bardzo, jestem na miejscu. czternasta trzydzieści pięć, w Luksemburgu jest trzynasta trzydzieści pięć, przepraszam. W Luksemburgu jest dziewiętnasta trzydzieści pięć. Czyli od drzwi do drzwi, bo za pięć minut dojdę. Wyszedłem dwadzieścia po piątej. To będzie czternaście godzin i dwadzieścia minut z przesiadką dwugodzinną w Paryżu. Taki to był typ podróżowania. Dzisiaj jest dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego. Lubię te skoki przez ocean, szczególnie gdy tak sprawnie przechodzą. Świeży śnieg. Świeży śnieg. U, a na mojej ulicy zbierają śnieg. Po tamtej stronie, a wieczorem chyba, nie, czy jutro będą po tej stronie zmie-, zmieniać. To akurat przestawię Mazdę, jak odśnieżą i wyciągnę śnieg z mojego podjazdu. Dużo nie mam, nie? Namiot nie, jednak robi robotę. Dobra, proszę Państwa, dziękuję za uwagę. <laughs> Trochę śniegu spadło.